Dzisiaj taki krótszy film. Tu macie długość wysięgnika. Przy długości wysięgnika 40 metrów na 40 metrze ja mam 6,2 tony. Ale ten sam żuraw przy długości wysięgnika 55 metrów na 40 metrze będzie miał 5,4. Widzicie różnicę? Przy 60 metrach ten sam żuraw na 40 metrze będzie miał 5,1. Po to się robi właśnie próby, żeby ustawić go z 6,2 na przykład na 5,1. A to jest już trochę duża różnica, jeżeli na przykład szybko pociągniemy. Ja film o próbach postaram się dzisiaj nagrać, żebym Wam wytłumaczyć dokładnie, o co chodzi, jak to się robi. Także próbę hamulca. A na razie niech to będzie w internecie.